Hejka, mam na imię Ewelina. Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. A dzisiejszy film jest to vlog kwietnia. Mamy sobotę, czyli szóstego kwietnia, godzinę około ósmej rano. Jak możecie zauważyć, pogoda dzisiejszego dnia jest pochmurna. Ptaki śpiewają coraz wcześniej też, wschodzi słońce i coraz później zachodzi. Także dzień się wydłuża, z czego osobiście bardzo się cieszę. Tutaj mam dla Was kalendarz z kolejnymi gryzoniami ze Stowarzyszenia Arbuz. Do gryzoni oczywiście do adopcji. Nie wiem jak Wam, ale mnie oprawa tego kalen-, tej kartki kalendarzowej na kwiecień bardzo się podoba. Ale jakie zwierzę poleca-, polecane jest do adopcji w tym miesiącu, czyli w kwietniu? Otóż w kwietniu polecane są do adopcji myszki lub szczurki. Tego typu zwierzaki, tak przynajmniej mi się wydaje po wyglądzie zwierzaków. Także zapraszam na ich stronkę, jakieś inne media społecznościowe, jeśli macie ochotę i możliwość zaadoptować pupila lub pupileki. To polecam właśnie to stowarzyszenie. I jak zwykle po wstaniu myślę, że każdy z nas robi to samo, czyli ścieli łóżko. Tak wygląda moje łóżko przed pościeleniem. Voila! A tak wygląda właśnie pościelone łóżko. Jak możecie zauważyć, jest ono bardzo, bardzo animals, można tak rzec. Tutaj mam koty na poszewce, tutaj jest z kolei kot z pieskiem mojej ulubionej rasy, czyli Siberian Husky. A na dwóch jaśkach mamy piesze moje pupile, czyli Majkę i Alinkę oraz pieska Chihuahuę, która bardzo przypomina mi moją Alinkę z wyglądu. A tak właśnie wygląda całe moje pościelone łóżko. Kawa z rana jak śmietana. Oczywiście to przysłowie można na wiele sposobów tłumaczyć, ale ja chciałam wam opowiedzieć kilka słów o kawie cappuccino o smaku czekoladowym. Jest to kawa, która pochodzi z Lidla i muszę przyznać, że jest bardzo smaczna. Tutaj macie mój ulubiony kubek oczywiście ze świnką morską, sodzik, który zaraz do-, dodam do mojej kawusi. I kawusia gotowa. Bardzo ją lubię, jak już mówiłam, jest smaczna. Pachnie bardzo czekoladowo, nie jakimś kakałem czy gorszej jakości czekoladą, tylko właśnie naprawdę słodką, pyszną czekoladą. Dla smakoszy czekolady, właśnie czekoladowych wyrobów, polecam ją. Jak możecie zauważyć po miniaturce lub tytule tego filmu, w miesiącu kwietniu skupimy się na głównym temacie, którym są książki z mojej perspektywy. Także zapraszam Was do tak do kącika czytelnika. Zanim zacznę zgłębiać temat książek, to chciałam tylko dodać, że poszczególne mm, jakby okładki książek czy serii będą się pojawiać obok mnie na ekranie. Jeśli macie ochotę obejrzeć dokładnie coś, co polecam, to możecie oczywiście zerknąć na ekran, a na przykład nie tylko słuchać. Ja osobiście bardziej lubię słuchać, ale właśnie chciałam powiedzieć tą ważną informację, żebyście wiedz-, żebyście po prostu mogli sobie zobaczyć, nie tylko, nie tylko słuchać. Otóż od cze-, czego zaczęła się moja pasja? W latach dziewięćdziesiątych, kiedy byłam kilkuletnim dzieckiem, moją ulubioną bajką wtedy była, była oczywiście w formie papierowej książka Walta Disneya Król Lew. Bardzo lubiłam słuchać czytanych mi bajek przez moją mamę. A więc miałam kilka ulubionych bajek, jak na przykład Jaś i Małgosia. Z Walta Disneya miałam chyba tylko Króla Lwa. Lwa. Walta Disneya miałam tylko Króla Lwa, albo może z tych Dalmatyńczyków w formie książki. Nie do końca pamiętam, bo jeszcze była taka bajka na wideo z tych Dalmatyńczyków. I ona była na pewno, a w formie książki właśnie nie pamiętam. W każdym razie dajcie znać, kto z was pamięta takie książki. Jestem ciekawa właśnie, ilu z was czytało, bądź miało czytane takie właśnie bajki. Aha, i dajcie znać, jakie, y, papierowe książki z lat dziewięćdziesiątych lubiliście, jako właśnie czytane wam bajki. My byliśmy rodziną, w której książek zawsze było mnóstwo w domu. Mama zawsze tłumaczyła na, nam, że nie wolno wrzucać książek, warto oddać do biblioteki, ale no po prostu nie wrzucać do kosza. Nauczyła mnie również kilku innych prostych zasad, że po pierwsze, na książkach się nie rysuje, po drugie, nie pisze, po trzecie, nie zagina rogów, a po czwarte, po prostu ich się nie brudzi. Moja mama kochała zwierzaki. Mieliśmy taką serię z wydawnictwa Świat Książki o zwierzętach właśnie i były to że w szczególności dzikie zwierzęta, ale również do książek, które mieliśmy w domu, już chyba nie z Świat Książki. Były, były książki o na przykład zwierzętach hodowlanych, dzikich ptakach, różne takie właśnie ciekawe pozycje mieliśmy na półkach. Y, jeszcze przejdę na chwilę do tego świat, do wydawnictwa Świat Książki. I w latach właśnie dziewięćdziesiątych wydawnictwo Świat Książki wydało różne encyklopedie dotyczące poszczególnych zwierząt, poszczególnych miejsc zamieszkania zwierząt, jak na przykład morza i oceany, czy em, Afryka, czy jeszcze jakieś inaczej nazwane te książki były. Bardzo fajna seria ciekawych i konkretnych encyklopedii. Ale mieliśmy też inne książki, nie tylko encyklopedie, nie tylko takie bardziej o zwierzętach. Mieliśmy również wiersze. Mm, dokładnie dwie książki, które mieliśmy w domu z wierszami.
były Juliana Tuwima i oraz Jana Brzechwy. Do moich ulubionych właśnie encyklopedii dzieciństwa należała Księga Psów, pełna ras psów, które były bardzo dokładnie na ten czas opisane. W swoim dorosłym życiu kupiłam już sobie swoje własne księgi, które mnie interesowały, a były to Księga ras kotów, Księga opowiadająca o rasach papug oraz trochę starszą książkę omawiającą gryzonie i króliki, jak się nimi opiekować i trochę więcej właśnie o tym, czego potrzebują poszczególne gatunki z tych zwierząt. Tutaj również postaram się Wam wkleić yy, nazwy okładki tych książek lub po prostu podać je w linku, albo napisać całą nazwę, dobra? Tak zrobimy, żebyście mogli czasem zobaczyć i może akurat będziecie chcieli kupić takie książki. Tak naprawdę serdecznie je polecam. Mam jeszcze, miałam jeszcze w domu książki kulinarne dla zwierząt, dla psów, kotów. Nie znalazłam nigdy gryzoni i królików. Natomiast jeszcze oprócz tego były oczywiście książki kulinarne, czyli na przykład kuchnia wegańska, no i inne oczywiście książki związane z gotowaniem. Większość tych książek możecie zobaczyć już w playliście Kącik Czytelniczy, na którą serdecznie Was zapraszam i polecam do poczytania wszystkie te pozycje, które na nim już są i które się na nim znajdą. Jeśli znacie książkę dotyczącą jakby przepisów dla gryzoni lub królików, to bardzo proszę Was o podpowiedź w komentarzach. A teraz przejdziemy o dekadę dalej, czyli co dało mi czytanie książek w wieku młodzieńczym. Były to książki typowo nastoletnie, czyli serie młodzieżowe tak zwane, ale zacznijmy powolutku krótką opowieść o mnie jako nastolatce. W tamtym wieku, w wieku szesnastu, piętnastu i mniej lat, byłam dziewczyną zamkniętą w sobie. Nie miałam przyjaciół, chociaż bardzo chciałam, a w ogóle grupa rówieśnicza mnie nie akceptowała. No i kiedy ra- pierwszy raz poszłam do osiedlowej biblioteki, pożyczyłam książkę o tematyce właśnie nastoletniej. Dzięki czytaniu książek młodzieżowych moje życie się zmieniło, nastawienie też. Okazało się, że dzięki tym książkom stałam się bardziej otwarta do ludzi, miałam bardziej pozytywne myślenie, zaakceptowałam samą siebie i przede wszystkim poczułam się dobrze z tym, jaką jestem osobą. Także dzięki książkom dla nastolatków pomogłam, uwierzyłam w siebie oraz zaczęłam inaczej spoglądać na ludzi oraz świat. Moja ulubiona seria książek dla nastolatków którą polecam i dla dzieci, i dla osób dorosłych, tak naprawdę również dla młodzieży. Te książki można czytać jednym tchem, są króciutkie, fajne. W ogóle przejdę do tego, jaka to jest seria, bo nie powiedziałam jeszcze. A jest to seria Herdland autorstwa Lauren Brocke. I o czym są te książki? Ano mianowicie, jak yy, chciałam jeszcze dodać, seria ma dwadzieścia, w czasie kiedy ja czytałam, w każdym razie miała dwadzieścia książek, krótkich opowieści, dziewczynki o imieniu Ami, która kocha zwierzęta i cała właściwie wszystkie te książki z tej serii opowiada, opowiadają o tym, w jaki sposób y, pomaga koniom. Także seria jest bardzo y, empatyczna i pokazuje, jak można poświęcić się, jak dotykowo opiekować się różnego rodzaju koniami z różnymi zaburzeniami, czy to strachem, czy po prostu jakimś gniewem. No, jest to bardzo, bardzo fajna seria. Ja polecam dla wszystkich osób, które chcą i poczytać i są na tyle empatyczne, że zrozumieją też treści tej książki. No, polecam Wam naprawdę bardzo serdecznie akurat tą serię. Dodam, że ja w wieku tam dziewiętnastu osiemnastu lat byłam zaskoczona, że tak można się poświęcać dla zwierząt, w szczególności dla koni, które wo- wobec mnie, znaczy, które według mnie nie są moimi po prostu zwierzakami, aczkolwiek yy, wiadomo, nie zrobiłem im krzywdy, tylko po prostu jakby nie mam z nimi takiego kontaktu. Więc byłam jeszcze bardziej zaskoczona, że nie pies, nie kot, nie królik, a jednak konie. A teraz zapraszam Was na zobaczenie, co dzisiaj mam na obiad. A teraz przejdźmy do ostatniego etapu mojego życia, czyli do y, dorosłości. Otóż jako dwudziestokilkolatka czytałam książki związane z bardziej obyczajówkami, romansami historycznymi oraz czasami też harlekinami. I polecam Wam tutaj serię autorstwa Anny Witzner-Ogonowskiej. Seria nazywa się O Szczęściu i tak naprawdę jest przepiękna, naprawdę cztery tomy, dość grube, ale naprawdę cudownej, cudownej opowieści. Polecana bardziej dla kobiet, ale myślę, że mężczyźni się będą lubili taki rodzaj, rodzaj literatury, to też mogę Wam polecić. Jest to seria naprawdę piękna, o bardzo romantyczna, bardzo delikatna, naprawdę świetna seria. Polecam ją z całego serca. Przede wszystkim polecam dla osób, które bardzo lubią czytać książki o miłości, przyjaźni. A skoro już jesteśmy przy książkach obyczajowych, to chciałam Wam powiedzieć, jakie są moje dwie ulubione autorki książek obyczajowych. Pierwsza to Danielle Steel, a druga, polska pisarka, również moja ulubiona autorka, to Katarzyna Michalak. Myślę, że obydwie te autorki są wielu, wielu czytelniczkom bardzo dobrze znane. Jeśli chodzi o książki obyczajowe Katarzyny Michalak, muszę przyznać, że są one wspaniałe, opowiadają dużo o wsi, takim, mm, są pełne ciepła, romantyczne, a zarazem tak naprawdę, tak naprawdę czyta się je jednym tchem, a ich jest bardzo dobrą zaletą. Są jak z bajki, no i prawie wszystkie pokazują życie na wsi w bardzo pozytywny sposób. Polecam Wam konkretne poradniki z różnych moich y, zainteresowań. I na pierwszym miejscu będzie książka z diety roślinnej. Jest to wydawnictwo zbiorowe, króciutka książka, około czterdziestu stron, a ma ona tytuł A B C diety roślinnej. Jak zacząć zdrowiej się odżywiać. Znajdziecie w niej wiele ciekawych porad, dlatego ją mogę Wam polecić z dziedziny diety roślinnej. Teraz przejdziemy do działu ekologicznego. Otóż yy, polecam Wam poradnik Katarzyny Wągrowskiej, który jest poradnikiem bardziej w tematyce Zero Waste. Znajdziecie w niej mnóstwo porad, jak zacząć z Zero Waste, poukładać sobie rzeczy właśnie jakby w mieszkaniu, w domu. Książkę możecie znaleźć pod tytułem Życie Zero Waste, żyj bez śmieci, żyj lepiej. Możecie tam znaleźć mnóstwo porad. Autorka zmieniła całe swoje życie dla Zero Waste, więc w tej książce znajdziecie od, na każdą dziedzinę życia, czyli zaczęło się wszystko od kuchni. Potem przechodziliśmy, przechodziła autorka po kolei w rozdziałach do łazienki, kosmetyczce swojej, pokazywała, co zmieniła, jak zmieniła. Naprawdę super książka pełna porad, kończąc na garderobie. W innych rozdziałach autorka opowiada również, jak robić zakupy w duchu Zero Waste, jak opiekować się dziećmi też w jakiś taki sposób bardziej ekologiczny, no i troszkę było też o zwierzętach. Także ten poradnik polecam z pewnością osobom, które chcą dopiero zacząć no po prostu swoją drogę Zero Waste, ale myślę, że wielu osobom innym też mogę ją polecić. Czytało się jednym tchem i dużo dała mi rad, których bym się nawet nie spodziewała. I trzecim poradnikiem, który mi się najbardziej podobał z działu zwierzęcego, jest, jest książka Agnieszki Cholewiak-Góralczyk, czyli jednej z moich ulubionych autorek, jeśli chodzi o zwierzęce poradniki. Książka ma tytuł Mam chorego zwierzaka, co dalej? Autorka pisze w niej bardzo dużo o życiu z chorym zwierzakiem, o różnych właśnie poradach zdrowotnych, no i oczywiście o tej nieuchylnej, nieuchronnej sytuacji, czyli śmierci naszego pupila. Możecie zauważyć, dzisiejszy vlog jest bardziej yy, pogadankowy, siedzony, ale zostały mi trzy ostatnie zagadnienia związane z właśnie czytaniem. I pierwsze z nich to, co było u Was pierwsze, gdy byliście na przykład w zerówce czy pierwszej klasie podstawówki? Czytanie, pisanie czy liczenie? W moim przypadku było to na pewno bardziej albo czytanie, albo pisanie, ponieważ liczenie nie bardzo, jestem dość kiepska z matmy. I przechodzimy do kolejnego zagadnienia tego filmu, czyli dlaczego wybieram teraz poradniki. A więc w mojej historii czytania były bardzo różne książki, bardzo różne rodzaje właśnie książek. Były też, na pewno były w nastoletnim wieku takie właśnie książki typu młodzieżowe, troszkę poważniejsze serie. Były bajki, no to wiadomo, i wiersze w wieku dziecięcym. W wieku dwudziestu kilku lat czytałam romanse historyczne, harlekiny, ale oczywiście obyczajówki. A teraz poradniki. Otóż od dwóch lat zaczęłam czytać poradniki. Chciałam czytać wcześniej ten rodzaj literatury, ale z powodu problemu ze wzrokiem, który po prostu był bardzo dziwny, ponieważ wydawało mi się, że muszę zapamiętać książkę, jak będę czytała poradnik, od A do Z, czyli od pierwszej literki do ostatniej. Ale okazuje się, że poradniki wystarczy sobie przeczytać, można gdzieś sobie je zaznaczyć, na przykład bardzo fajnie um, korzysta się z e-booka, czy może audiobooka. Ja jeszcze nie korzystałam, ale z e-booka naprawdę można sobie zaznaczyć danym, daną zakładką i do niej spokojnie wrócić, do danego miejsca spokojnie wrócić. A jakich książek na pewno dział literatury mnie nie będzie interesował? Na pewno to będzie science fiction, kryminały, horrory lub książki na przykład podróżnicze. To są książki, które na pewno by mnie nie zainteresowały. Napiszcie w komentarzach, jakie książki, jakie rodzaje literatury Was najbardziej interesują. Chętnie się tego dowiem. A może zachęcicie inne osoby do czytania? Warto, żebyście po prostu podzielili się swoją opinią w komentarzach. Do ostatniego zagadnienia tego filmu, związanego z książkami, należy taka informacja, dlaczego czytam bardziej e-booki niż książki papierowe.
Może zauważyliście albo też nie, ale ja zazwyczaj teraz czytam e-booki lub będę chciała posłuchać audiobooków. Na pewno w przyszłości. I tylko odpowiedzieć sobie króciutko pytanie, dlaczego taka forma elektroniczna, a nie papierowa. Po pierwsze, dlatego jest szkoda marnować drzew, w końcu papier y, robi się z drzewa. Po drugie, w bibliotece ja chętnie oddawałam książki do biblioteki, ale w bibliotece nie chcą czasem przyjmować tych książek, a sama niestety nie mam w domu na tyle miejsca, żeby je trzymać. Po trzecie, przecież książka papierowa pierwsze musi do nas dotrzeć transportem, przez kuriera na przykład, a to oczywiście nie jest ekologiczny sposób na pozyskanie takiego towaru, jakim jest po prostu książka. Po czwarte, e-book jest tańszy. No w każdym razie chodzi o to, że przecież nie płacimy za kuriera ogólnie, czy jakieś paczkomaty, tylko po prostu dostajemy e-booka jakby od razu, czy też audiobooka na nasz, na nasze konto w danej aplikacji. Tu chciałam powiedzieć, że ja użyłam aplikacji Woblink, to się pisze Woblink i, i Empik. Muszę się przyznać, że audiobooka jeszcze nie słuchałam w całości, nie kupiłam ani jednego, ale jeśli chodzi o e-booki w tych dwóch aplikacjach, lub pewnie innych też, ale wszystkich tych dwóch, czyli Woblink i Empik, polecam naprawdę. Są równie dostępne, proste w użyciu, a bardzo fajnie się je również czyta. Bardzo podobnie jak książkę papierową, tylko bez y, czy potrzeby szukania miejsca dla niej. Po prostu bez potrzeby zmieniania zakładki o tej książce. Dodam, że jeśli nie było innego wyjścia w danych aplikacjach po prostu nie można byłoby kupić e-booka albo audiobooka, no to niestety książkę papierową kupiłabym jakby na samym końcu, gdyby po prostu nie było właśnie kompletnie innej możliwości. A na zakończenie tego vloga chciałam wam pokazać moją wiosenną odmianę, nową fryzurę, czyli wiosna w głowie i na głowie. Wróciłam prosto od fryzjera i chciałam powiedzieć, że jak wygląda właśnie moja zmiana. Otóż są to naprawdę śliczne loki. I właściwie chciałam wam powiedzieć, że ja nigdy nie farbuję włosów, a pierwszy raz użyłam szamponu koloryzującego w odcieniu czerwieni, porzeczki, jakoś tak to wygląda. W odcieniu dość mocnej czerwieni. Ponieważ jak wiadomo, ja mam ciemne włosy, to po prostu miałam, mam dużą, mam dużą satysfakcję z tego, że widać ten czerwony, chociaż odrobinę na moich włosach. Uwierzcie mi, przy ciemnych włosach to bywa bardzo różnie. Także możecie po raz kolejny, proszę Was o to, żebyście pisali coś w komentarzach, ale napiszcie na pewno, czy widać odmianę tych włosów, czy jest ten kolor czerwony. No i do zobaczenia w tym filmie. Cześć!